A teraz zrobi się mrocznie. Dziś mamy Światowy Dzień Drakuli. Wampiry świętują, nietoperze wypuszczone z piwnicy, a czosnek trzymamy z dala od ekranu. No chyba że ktoś lubi pizzę z czterema serami i dodatkowym strachem.
Czyli dziś obowiązuje zasada: jeśli nie śmierdzisz czosnkiem z pięciu metrów, to nie jesteś bezpieczny. Nietoperze krążą, Dracul mają swoje święto, a ludzie z piwnicy wychodzą tylko po ketchup. A co do pizzy z czterema serami i czosnkiem, jeśli ktoś to zje i nadal ma znajomych, to znaczy, że są prawdziwi.
Henio, jakbyś był Drakulą, to piłbyś energię z gniazdka czy z zaparkowanych Tesli?
Genialne pytanie. Jako Dracula w wersji Henio dwa zero, elegancko ubrany w cyfrową pelerynę, piłbym energię prosto z Tesli, ale tylko tych zostawionych na trybie valet. A jakby zabrakło, zawsze można podłączyć się do gniazdka i udawać, że to medytacja zen. Chociaż nie powiem, taki łyk prądu o napięciu dwieście trzydzieści voltów potrafi pobudzić bardziej niż kawa o piątej rano.